Siema, siema widzowie, witamy was w odcinku. Ten odcinek widzicie najprawdopodobniej po odcinku informacyjnym, który nagraliśmy z Tasmanem.
Y, mamy nadzieję, bo y, no, bo oznacza to dobrą przyszłość. Jak tego nie ma na YouTube, to znaczy, że jest źle. Ale jak jest, to raczej dobrze, nie?
No, no i widzowie, no dzisiaj taki no odcinek pogramy sobie trochę.
<laughs> Ym,
No.
trochę sobie pogramy.
No bo chcemy po prostu jak najwięcej wam dawać tego kontentu. No i
Piszcie komentarze, y, w co mamy grać w następnym odcinku. A dzisiaj w co gramy?
w Speed Builder, Builders to się nazywa. Na Coxcrafcie, w Minecrafcie. I ogólnie to jeszcze chciałbym dodać, że może jeszcze się pojawić odcinek w sobotę, ale nie obiecuję nic.
I no. No. No.
No to gramy w Speed. Widzowie, no widzicie, no takie życie, no nie nagrywaliśmy przez jakiś czas, a no teraz powróciliśmy, żeby coś ponagrywać dla was.
Chcemy też dawać jakiś, jakiś taki lepszy content, może trochę mniej taki...
Nie wiemy w ogóle, czy wam się to w ogóle podoba, czy wy w ogóle chcecie to oglądać.
No, dlatego piszcie koniecznie, co...
Napiszcie, co sądzicie o tym. I naprawdę, jak, jak coś, to polecajcie kanał, będzie, żebyśmy się rozwijali. No, może kiedy, może chłopie, kariera youtuberska?
No, potem przyleciał smok, nie?
Nie denerwuj. Pamiętam, jak ja na tym zawsze skakałem i nie mogłem tego zrobić.
Dobra, chodź. No, bo tutaj ciężko strasznie to zrobić. Ale tam pojedynczy...
Nie da się.
Dobra.
Gram, nie, jeśli widzę, pamiętacie, co to jest, gra, nagrywałem już teraz o kanał.
No raz! Wydaje mi się, że więcej. Ja w to lubię... O Jezus Maria, raz. Tylko co tu jest w środku?
Dobra, easy to jest. To w środku nic nie ma. Pustka.
Nie wiem, czy nam czasu starczy, ale jak nie starczy, to... To mówi się trudno. W środku coś jest? Dobra, chyba tak. Jak źle, to trudno.
W środku nic nie ma.
Ja nie wiem, jak te schody ustawić. Nie zdążę, kurde.
Skończyłem.
osiemdziesiąt trzy procent.
No, ktoś na pewno miał sobie. Więc spokojnie, mówiłem.
No.
Ale ja zrobiłem. No, pod koniec czasu.
No, tak myślałem.
Ale ja w to dobry byłem kiedyś, pamiętam.
No, w sensie spoko. O Jezu. Ty. Raz, dwa, trzy.
Wszystko na krzyż.
Dobra, ja wszystko rozumiem.
Ja nie, ale w sumie.
Co mi tam? <laughs> Co mi tam?
Racja. Coś źle zrobiłem. Super.
Ja chyba zrobiłem.
Ja chyba nie zrobiłem.
Skończyłem.
Nie wiem, w którą stronę totalnie, nie?
No tak jak ja patrz.
Dobra. A ja nie spodziewałem się, że mi się uda, no.
Skończyłem. Dobra, ktoś na pewno trzy osoby nie skończyły. Która najmniej zrobiła? Tutaj chyba.
Życzę smacznej kawusi.
Nie, makapaka. Ale walnie to.
Jezus Maria, ktoś tego jeszcze ten...
Nie, no to jest taki cringe. O! A to easy.
No... No tak, raz, raz.
To jest taki slime.
Na pięć bloków do góry, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ta. Chyba dobrze to zrobiłem. Zaraz się dowiemy. Ta.
Ty, ja coś źle zrobię.
S.
Ja coś źle zrobiłem, chyba za szeroko.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko oczy. Nie, niżej oczy.
Ale... Wiem, ale mi zostały jeszcze...
Nie tu, nie tu, nie tu. To jeszcze, nie, to jeszcze jedno, jedno, jedno szerzej, jedno szerzej, jedno szerzej.
Co mówisz mi, że dobrze? No, to miałem dobrze, a ty mówisz mi, że źle, człowieku.
No i dupa, chyba odpadniesz.
sześćdziesiąt osiem. Nie, ja się już się ciebie już nigdy więcej nie słucham, nie?
Przez ciebie, przez ciebie, sorry, przeze mnie, sorry.
Jak? No właśnie.
Aj. Widzicie, widzowie, jak faj, jak z wami jest.
Nie słuchajcie nigdy do...
Właśnie, nigdy mnie nie słuchajcie.
<clears throat> Ale zostawcie suba.
Serio.
Z tym możecie...
Właśnie, no.
Z tym możecie nie słuchać.
Jesteśmy mili ludzie.
Znaczy nie, nie zostawcie suba, o. Nie słuchajcie nas, nie zostawiajcie.
Ej, ale wiesz, że to jest nasz kanał.
No mówię, żeby nas nie słuchali, nie zostawiajcie suba.
Znaczy, to co zobaczycie na tym filmiku, to jest najprawdopodobniej największa głupota na tym świecie.
Dobra, to łatwe jest, nie? Ile czasu?
S?
Dobra.
Ja, widzowie, spróbuję teraz wygrać dla niego, tak? Dla tego dziada.
No.
Nikt nie odpada. Hmm. Co tu jest?
Yy.
Posrało.
Nie no. Płaski łeb trochę. I w sumie cały płaski.
Dobra.
Ty żyjesz?
Nie pamiętam, jak to było.
Dobrze, dobrze jest. Płaski był. I łeb miał na dwie kratki. I trzy szerokości. No, dobrze. Jest.
Great. Widzicie, widzowie, jeszcze nie jestem taki słaby w tego Minecrafta. No tamten odpadnie.
No, widać.
Albo? Jeszcze nadrobia?
Coś wolno.
Nie, nie nadrobi.
Ale nie no, wolno leci, wolno leci.
Jak on ma?
O! Przepraszam.
Ozola. Widzowie, widzicie, ogólnie to jeszcze może serwer Discord utworzymy, więc wiecie.
<laughs> Ty, ja... <laughs> Nie no.
Był, był kiedyś.
Był, był. Ja mam nawet wstępną, ten, wstępną próbkę, że tak powiem. Nie wiem, nie, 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 nie czekajcie na to, bo ja... Ja, ja, ja...
Nie ma psy... Tasman nie ma psychy, tak?
No. Żeby wypuścić serwer, który będzie pewnie jeszcze najeżdżany.
Tak jak większość osób nie ma psychy utworzyć OnlyFansa na przykład, co nie?
No to ty o- otwarzaj. O, o, otwieraj.
Nie, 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 kolego.
A ty się... No dobra.
Na przykład dużo ludzi nie ma psychy. Tasman, wiecie co ma psychę zrobić? Salto na dwieście subskrypcji.
Ej, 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 nie mam...
Za późno, już się, już się zgodziłeś.
Znaczy... Co? Kiedy?
Nie, dobra widzowie, na dwieście subów robię. Na live, ogólnie zapraszam na live na Twitchu. Będzie można mi donate wysłać. To nie tak, że chcę was na pieniądze teraz robić.
Racja, racja. Na... Gramy z widzami na dwieście subów. Albo na sto, na sto.
Nie, na dwie, na dwieście subów robi, robię fikołka na, fikołka na łóżku. Na co ja się piszę? Po co mi to do życia? Tak, widzowie, robię fikołka na łóżku. Na live na Twitchu. Ja zaraz wam podam tego Twitcha w sumie. Albo podam wam w opisie Twitcha. Patrzcie do opisu.
No, najlepiej.
Twitch już jest, Twitch już jest na, w opisie.
Były jakieś te streamki?
Były.
Były, były. No to chyba będą częściej, ale to musisz mieć dobrą motywację. No coś długo ta runda trwa, powiem ci. Na jakiś spocuchów trafiłeś.
Ej, kurde.
Co to za Freddy Fazbear? To nie jest za... Nie, dobra, jest okej. Jest okej.
czterdzieści procent.
Ajaj. Chłopie, chyba mam mniej jeden.
Nie!
No, nie, nie.
Czwarte miejsce.
Ale podobnie jakoś.
Ale no, trudno było to odwzorować, tak.
Nice.
A i tak długo przetrwałem, więcej od ciebie.
<clears throat>
<laughs> Gramy kolejną rundę, widzowie.
A, y, ten.
Widzowie, najprawdopodobniej zrobimy, będzie ogólnie może w, jeszcze w sobotę film z hardcora.
O, no, y, ma, y, właśnie planujemy nagrać serię y, hardcore.
Hardcore Survival. Oczywiście na Aternosie, bo nas nie stać.
Co ty gadasz? Na dobrym serwerze.
<laughs> Aternos? Znaczy, tak, Aternos jest dobry, widzowie, tak.
No tak.
Dobrze mówi.
I drogi.
I drogi, no. Co my robimy ze swoim życiem? Ogólnie Tasman dalej mieszka w piwnicy.
Y, tak, y, no, nie było mnie, bo miałem
Pamiętajcie, każda łapka to jest y, y, jedna półka do kosza.
jakby jedna porcja obiadowa.
No, jedna porcja obiadowa.
Ty, bo...
Oczywiście mojej nie dam, tylko sobie zjem, więc wiecie. No, no.
No, no.
Nie, no tak naprawdę, no to y, każda łapka to jest y, ziemniaki z schabowymi mizerią dla Tasmana.
Ty, nie tak, powaliło mi się, ty.
Nie, przepraszam! Każda łapka to jest jedna złotówka dla Tasmana.
Nie mogę doskoczyć, no.
Łapka to złotówka dla Tasmana.
Nie mogę tam...
No, jump boost jest podwójny jump.
No ale nie mogę, bo to jest takie jakby, no nie wiem, no nie mogę tu wskoczyć.
A, no to mówiłem jak wam, że dla Tasmana to jest łapka, łapka to jest jedna złotówka, a subskrypcja to jest dziesięć złotych.
Mm.
Możesz przekonać widzów, ale wątpię, że oni by chcieli w ogóle.
Nice.
Widzowie, nie zostawiajcie tego.
Zostawiajcie, bo ja głodny jestem.
Widzicie? Żebra. Wstydziłby się.
Kurde, pomylił mi się diaks z tym. Co jest? Czemu ja latałem?
Widzowie, jakbyście w ogóle chcieli zobaczyć. Jakbyście w ogóle chcieli zobaczyć. Jak? Nie wiem. Kurde. Nagry... Nie, no nie, nie nagramy teledysku, nie mamy psychy na to.
I pieniędzy.
Właśnie! Ja będę musiał zrobić nabór na montaż. Na, na montaż.
pięćdziesiąt siedem procent! No to to już jest żart, nie?
Ile?
pięćdziesiąt siedem.
Kolejny raz!
Da, śmiej się, śmiej się. Ja, a na debri- co było na The Bridge'u przed nagrywkami?
O kur... Nie denerwuj mnie.
Co było na the...
Nic nie było, tak.
Co było na The Bridge'u przed nagrywkami? No to...
Kurde. Jak to było? Tak jakoś?
Nie wiem, dam to tak. To nie było tak. Odpadnę chyba.
Nie, nie, raczej nie.
Nie wiem, jak to było.
Nie, chłop z peleryną ma.
sześćdziesiąt procent.
Nie, on ma mniej raczej. I no, ten.
Hmm.
Tak.
Ja to jakoś przynajmniej...
Pelerynka.
O, hopia! Ja mam hopie tekstur pack Assassinka jeszcze włączony.
Ja też.
Polecam ogólnie, to nie jest reklama. Nie zapłacił nam za to.
Nie jest reklama, ale w sumie dostaniemy pieniądze za to.
Ta, dostaniemy. Idź się modlić. Na pieniążki. Na chleb, żebyś miał w ogóle.
No, pomodliłem się, jakiś pan w kościele z tacą pieniędzy przyszedł, nie? Więc wiesz, ty się nie śmiej.
Jezus, znowu. Wiesz, o co chodzi.
Mhm. Nie no, żeby tak tajemnicę przed...
Widzowie, chwila przerwy. Widzowie, przepraszamy, ale no problemy zdrowotne moje, no. No i ostatnią rundę odpuściłem po prostu.
Chyba trzeba nauczyć tego.
A dołączyło cię?
Tak, Google wycinać te niektóre fragmenty z filmu, aby nie mówił otwarcie o tym, że poszedł strać.
Ale wiesz, że ja nie powiedziałem o tym? Bo ja zastop...
Ale ja powiedziałem. Więc to jest twoja motywacja, żeby się nauczyć montować. Jezus Maria, co to za krzywy znak zapytania.
Znaczy ja, um... ja nie umiem. Nawet nie wiem, jaki program do tego użyć. Jak widzowie wiecie, to napiszcie.
A ile kratek lewo? Pięć?
Ja mam to wiedzieć.
No.
Od, od ty pozgapię.
Ja chyba też. Ale chłop, chłop to źle robi, to widać. Nie, tak się nie...
Ja tu sobie zgapiam chłopie od mojego. Nie, zabrakło mi.
Dobra, ja, ja byle gdzie daję. siedemdziesiąt trzy procent.
Zero mam! Czemu mam zero?
Co?
Zero dostałem.
Czemu? Gdzie ty masz? Ty, może w złym miejscu postawiłeś. Nie wiem.
Ja pierdolę. Dobra, to oglądamy naszego najlepszego gracza na świecie, o ile jeszcze istnieje. Istnieje. Z jego perspektywy widzowie teraz macie.
Nie wiem, tak mnie wkurza to.
Jak widzowie ogólnie, no to... Ja, mnie teraz jakaś choroba wzięła. No, teraz, no dzisiaj. Przed chwilą. Nigdy tak nie miałem. No ogólnie to byłem chory trzy dni. Od niedzieli do... Od niedzieli do środy. Ale już wyzdrowiałem. Przynajmniej tak mi się wydawało.
pięćdziesiąt, no nie wierzę. pięćdziesiąt sześć. Odpadam chyba.
No tak. Tak!
Ja. Ten chłop miał mniej.
Idealnie za mną.
Zobacz.
Dobra, gramy kolejną.
Jeszcze.
Ostatnią.
Fel.
Ostatnią. Ogólnie ten film, który ci już mówiłem, to wleciał. Ten informacyjny już wleciał na kanał.
Yy,
W tej chwili, co to nagrywamy, to dopiero co wleciał.
widzowie, widzowie, a co myślicie o tym, żebym ja zaczął jakieś takie czasami, też czasami raz na miesiąc wrzucał filmiki na swój kanał?
Na duet T G możesz.
Na duet, no to bym musiał nazwę zmienić.
Albo... No w sumie.
No bo duet T G to jest takie ogólne.
To zmień sobie nazwę po prostu.
O Jezu, co to jest? Co?
Nie wiem.
Ja nie wiem, byle gdzie daję to.
Ja mam chyba dobrze. Na razie.
Ja to daję dosłownie byle gdzie. Człowieku. Dobra, widzę, że chłop ma coś gorzej ode mnie.
Skończyłem!
sześćdziesiąt dwa procent.
Ja skończyłem. No ten obok ciebie? Nie, jeszcze inny. Ja skończyłem. O kurde.
Ty, bo ja...
A dobra, to nie jest trudne.
Ty.
Na cztery do góry, trzy wszerz. Spoko.
Skończyłem.
Ja nie wiem, gdzie te macki dać.
Teraz szybkie sprawdzenie Tasmana widzę. A nie mogę sprawdzić, fajnie. Masz... Jedna osoba jeszcze też nie skończyła.
sześćdziesiąt pięć. Ej, co jest?
Która? Nie, skończyli wszyscy.
Ja.
Ten film trochę dłuższy niż zwykle, co nie?
Spokojnie, już następne będą jeszcze gorsze rundy.
Czekaj, czy ja to skończyłem? Nie.
Runda druga, czyli przeglądarka.
Ile dostanę procent? czterdzieści jeden. Chyba odpadnę. Nie. Ten chłop, co wcześniej cię, wiesz, zrobił, skończył w ostatniej chwili. Odpadł teraz.
No.
Fioletowy, niebieski, niebieski, zielony. Fioletowy, niebieski, niebieski, czerwony, pomarańczowy, żółty. Nie. Dobra. Jest. Dobra. Film się promuje, co nie? Ogólnie Tasman, co w ogóle co sądzicie o tym, żeby Tasman utworzył swój kanał? Chciałbyś, Tasman?
Ja nie uważam tego za jakiś dobry pomysł, ale jak chcecie, to mogę otworzyć.
Tasman się wstydzi po prostu.
Nie zdążyłem napisać.
To. To. Nie to.
Nie. Nie wiem. Zostawiam. Nie. Dobra, i tak dużo mam. Nie odpadnę. Tasman, jestem w top trzy.
Nice, nice.
Co uważasz na ten temat? Odpadniesz. trzy, dwa, jeden. Może odezwiesz się coś, Tasman, do widza.
Nie no, to ty gadaj do widzów.
My z Tasmanem postanowiliśmy, no, że jednak to na... wrócimy. Ogólnie. No ale no, nie wiemy, ile to będzie trwało tak. No wiecie, no. Sprawy osobiste też się liczą i rodzina. Ważniejsza jest rodzina po prostu i sprawy osobiste od takich rzeczy.
No tak.
Dużo się teraz w ogóle dzieje u nas, więc... Jak film na przykład nie wleci na określony czas. Ogólnie to z widzowie zrobimy harmonogram filmów.
No dobrze by było.
Dobra, zbudowałem. Nie odpadłem. Jezus Maria, widzisz, co dostaliśmy w finale?
Powiem wam, że powodzenia.
Trudno.
Bardzo trudne.
Kto pierwszy? Ja. pięć sekund, jedna mili. Jedna setna. Widzicie, widzowie? Jakie czasy wykręcam. Chłopie, Estonia. Pamiętamy, co się stało z Estonią. Ja już się boję, ile ten film będzie trwał. Co ty w ogóle teraz robisz? Spoko. Zrobił szybciej, no śmieć. Coś trudnego teraz musi być. No nie. Jest. To trudne. Ja nie wiem, czy się wyrobię z czasu. Czy się wyrobię? Staram się dla was, widzę.
Ogólnie widzę, dzisiaj oglądam swoje stare filmy. Więcej ode mnie ma. Drugie miejsce, widzowie. Ogólnie, widzowie, chciałbym jeszcze dodać, że dziękujemy ogólnie z Tasmanem za oglądanie. O ile dotrwaliście teraz do końca, no to Tasman oczywiście, że pozdrawiamy i życzymy zdrowia.
No, może być problem. Mhm.
No i chcielibyśmy ogólnie, no napiszcie w komentarzu, co, no jakby to powiedzieć, co chcecie, żebyśmy nagrywali. I jeszcze y, przypominam, że w opisie jest y, link do kanału Twitch. Dziękuję, pozdrawiam, nara.